Zakończyło się przed chwilą drugie spotkanie radnych z mieszkańcami Jawora. Pierwsze, przypomnę, było kiedy?
Pierwsze było w Medyku około półtora miesiąca temu. Było to dobre spotkanie, dlatego powtórzyliśmy to już kolejne w innej części miasta Jawora, ze względu na to, żeby ułatwić dostęp mieszkańcom do tego, żeby aktywizować mieszkańców, którzy mają różne problemy, bo przecież każda część naszego miasta charakteryzuje się odmiennymi problemami. Są oczywiście te wspólne dla całego miasta, ale też i dla naszych dzielnic.
Pojawiło się wiele tematów od mieszkańców, którzy uczestniczyli w tym spotkaniu. Które z nich były takie najbardziej ważne w tym momencie dla naszego miasta?
Znaczy, dla mnie jako radnego, ale i dla moich kolegów zapewne, każdy temat kierowany od mieszkańców jest ważny i istotny. Chociażby był to temat dotyczący chodnika, bo przecież to ten chodnik jest najważniejszy dla tego mieszkańca, który codziennie pokonuje drogę właśnie nimi. Od tego, czy tam jest ta dziura, czy nie, bardzo dużo zależy i z perspektywy rady być może często nie widać właśnie tych kwestii, dlatego ten radny powinien zadbać i kłaść nacisk na między innymi tego typu problemy, więc one oczywiście się powtarzają. To, co jest takie, to co interesuje nas jako radnych, to przede wszystkim fakt, że pewne problemy są nadal aktualne, mimo trwających kadencji, mimo trwających już lat jaworskiego samorządu. Ciągle mówimy o basenie letnim, niezagospodarowanym, strefie ekonomicznej, to już 15 lat, więc mamy te tematy, które się powtarzają. Są też nowe. No, staramy się przede wszystkim na te, które możemy już dzisiaj reagować, to składamy interpelacje, zapytania, różne tematy poruszamy podczas sesji, czy to powiatowej, czy miejskiej, a na niektóre odpowiadamy już bezpośrednio w ramach naszych kompetencji.
Pani uczestniczyła w spotkaniu z radnymi. Czy uważa Pani, że takie spotkania są potrzebne, czy powinny odbywać się częściej?
Jak najbardziej było potrzebne. Ludzie zazwyczaj nie przychodzą na sesję, więc, bo odbywają się w godzinach popołudniowych, więc takie wieczorne spotkania jak najbardziej. Dużo fajnych pomysłów.
Dużo wskazówek dla radnych. Myślę, że fajna sprawa.
Rozmawiam z radnym powiatu jaworskiego Mariuszem Barańskim. Czy jakieś tematy tutaj od mieszkańców wyszły takie, na które pan by mógł już odpowiedzieć?
Cieszymy się przede wszystkim z niezwykłego zainteresowania i wysokiej frekwencji podczas tych spotkań. Każde pytanie, każdy problem, każde zagadnienie jest dla nas niezwykle cenne, ponieważ możemy nadawać jakby dalszy bieg tej sprawy.
Tomasz Gaździcki, radny Rady Miejskiej. Co pana zdaniem jest atutem naszego miasta? Co stanowi o jego atrakcyjności?
Jawor przede wszystkim powinien być miastem atrakcyjnym. Na razie jest miastem, powiedzmy, w miarę zrównoważonego rozwoju. Niestety nie ma nic takiego, co by nas wyróżniało spośród innych miast czy gmin. Musi być miastem atrakcyjnym, gdyż musi pozyskiwać nowy zasób ludzki, nowych mieszkańców, którzy będą z radością przyjeżdżać do tego miasta, osiedlać się, mieszkać, mieć tutaj dzieci, posyłać je do pięknych szkół z boiskami lekkoatletycznymi, z rozwijającymi się klubami sportowymi. To chyba jest marzeniem każdego mieszkańca Jawora.
Pan był na spotkaniu z radnymi i który temat zainteresował pana najbardziej? Czy miał pan możliwość również powiedzenia tego, co najbardziej leży panu na sercu?
Dla mnie najważniejszym zagadnieniem jest problem kina, ponieważ niedawno miałem przyjemność przeczytać artykuł w naszej jaworskiej gazecie odnośnie kina w Męcince. Uważam, że takie kino z prawdziwego zdarzenia mogłoby również powstać w Jaworze. Oczywiście Klub Kinomaniaka działa przy Europejskim Centrum Młodzieży Euroregionu Nysa, natomiast uważam, że można by pójść dalej w tym kierunku i jeszcze bardziej poszerzyć tą ofertę dla ludzi, którzy tym tematem się interesują. Dwa, uprawiam turystykę górską i rowerową, a zwłaszcza rowerową, co niejednokrotnie przedstawiam na swoim profilu facebookowym i wydaje mi się, że ścieżki rowerowe byłyby czymś naprawdę ciekawym, spowodowałyby, że ten nasz piękny i malowniczy rejon Jawora i okolic byłby jeszcze bardziej uczęszczany nie tylko przez nas, ale przez turystów, co wpłynie bardzo pozytywnie na nasz region. Tak więc myślę, że te dwa główne zagadnienia, które między innymi ja poruszyłem, mogłyby w przyszłości ujrzeć światło dzienne.
Tematem spotkania był również basen miejski. Co w tej sprawie ma do powiedzenia radny Rady Powiatu Grzegorz Urbanowski?
Bardzo mnie cieszy, że ten temat padł na dzisiejszym spotkaniu, dlatego że nie tylko Jawor korzysta z tego miejsca, ale również mieszkańcy ościennych miejscowości gminy Paszowice, Męcinki, Mściwojowa i Wądroża Wielkiego.
Widzimy, co się dzieje w dzisiejszych upałach. Ludzie korzystają z atrakcji poza powiatem jaworskim, zostawiają gdzieś środki na zewnątrz, gdzie by mogły one zostać akurat w naszym mieście.
Pojawił się również temat, który już od dłuższego czasu istnieje, temat dosyć newralgiczny, że tak powiem, WC miejskiego. Czy coś już w tym momencie, bo przecież sygnały od mieszkańców były jasne na ten temat i od dawna, i dzisiaj również, można powiedzieć, można obiecać, czy wreszcie to WC będzie?
No właśnie, no to są te pytania o te potrzeby podstawowe, <laughs> można powiedzieć i tutaj i dosłownie, ale faktycznie no, od kilku lat jest problemem brak szaletu miejskiego. I trudno nam się zdecydować na inwestycję, a przecież to nie jest inwestycja o wielkich nakładach, no to jest taka mała infrastruktura, która w każdym mieście gdzieś funkcjonuje, więc ona w Jaworze powinna się pojawić i ciężko mi się wypowiadać, kiedy mówię o dużych środkach z Unii Europejskiej, kiedy mówimy o 3 milionach na park dla Bolkowa, kiedy mówimy o boisku lekkoatletycznym, a później nagle taki przerywnik, ale bardzo ważny, jeszcze raz chcę podkreślić, no jak szalet miejski. No to nie powinno być przedmiotem długich dyskusji, długich debat, narad komisji przedmiotowych czy sesji Rady Miejskiej. To po prostu powinno być załatwione i tyle. Tą naszą postawą pokazujemy też, że nie mamy się czego wstydzić, że te 4 lata były aktywne, że je przepracowaliśmy. No cóż, że się nie udało. Nie zawsze udaje nam się przekonywać burmistrza Jawora i radnych, którzy mogliby to przegłosować. Ale naszym obowiązkiem jako radnych jest przede wszystkim zgłaszanie tych problemów, tych postulatów i to z wielką starannością czynimy. Potrzebujemy pewnej zgody, pewnego wyciszenia w nowej perspektywie i unijnej, i samorządu jaworskiego 14-18. Dlatego rozmawiamy, bo proponujemy pewien program rozwoju, bo radny, samorządowiec powinien być przygotowany, powinien stawiać propozycje mieszkańcom, pokazywać, że jest gotowy do tego, żeby zajmować się ich sprawami. No nie może być tak, że po prostu nie wie, nie ma pomysłu na to otoczenie, to tym bardziej mieszkaniec będzie miał utrudniony później z nim kontakt.
Zatem zapraszam na następne spotkanie i dziękujemy za uwagę.
Ja również dziękuję i bardzo serdecznie zapraszam wszystkich Państwa do udziału w kolejnych spotkaniach, ponieważ największą satysfakcją jest Państwa udział, Państwa uwagi i na tym najbardziej nam zależy, bo te spotkania są po prostu dla Państwa i również dla nas, bo korzystamy jako radni z Waszych uwag, propozycji do tego, żeby nasze decyzje później podejmowane w samorządzie były decyzjami realnymi i stąd nasze wyjście do Państwa.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.